W Muzeum Papiernictwa w Dusznikach-Zdroju dostępna jest nowa wystawa czasowa artysty o międzynarodowej renomie. Hesham Malik wychował się w Kanadzie, a obecnie tworzy na całym świecie.
Muzeum Papiernictwa właściwie od początku tego stulecia, tego wieku właściwie angażuje się bardzo mocno w różnego typu przedsięwzięcia proekologiczne. Ja wspomnę tylko, że w 2001-2002 roku zrealizowaliśmy taki duży program wystawienniczo-edukacyjny pod tytułem Makulatura surowiec XXI wieku. No i co jakiś czas te tematy u nas się pojawiają, może troszkę rzadziej jako wystawy artystyczne, ale mimo wszystko one są. Ta wystawa Heshama Malika, Życie pudełka, doskonale wpisuje się w ten nasz program. Tu artysta zwraca uwagę na to, że to, co kiedyś zostało już użyte, już jest niepotrzebne, produkt z tego został wypakowany, może jednak mieć swoje drugie życie, może być podłożem do dzieła i tak rzeczywiście jest. Prace artysty są bardzo kolorowe, bardzo takie barwne, przykuwają wzrok. Zatem myślę, że artysta tą wystawą zwrócił uwagę zwiedzającym na to, że jednak coś, co rozpakowujemy, chcemy wyrzucić, do czegoś się jeszcze nadaje.
Mostly because it's for sustainability, and I started the project in 2000, and it did not click well.
Rozpocząłem ten projekt w 2000 roku. Nie był to szybki proces, raczej przemawiała stabilność, ale po tych latach zauważyłem, że ludzie mają większą świadomość i wiedzę i warto pokazać, jak można wykorzystać ponownie dany produkt.
But after years, people are more aware and concerned about sustainability and how they use the products, especially because it's this museum, because they already are aware of the challenges when it comes to sustainability.
Cieszę się, że wystawa jest w tym muzeum, ponieważ mają tu świadomość zmian i wyzwań dotyczących zrównoważonego rozwoju, dużą wiedzę o technologii papieru, jego wytwarzaniu, przerabianiu i to właśnie przekazują innym.
They have a lot of knowledge about paper and from making and remaking, and that's what they're transferring to students and the community. So I'm very happy it's over here.
Wystawa Life of a Box to część globalnego projektu, który pokazuje, że nawet zużyte kartony mogą stać się nośnikiem piękna. Dzięki wsparciu czeskiego Ministerstwa Środowiska artysta przekształca odpady w sztukę i zaprasza nas do refleksji nad klimatem, naturą i naszym wpływem na świat. Wystawę można zwiedzać w muzeum do 14 września bieżącego roku.